Hejka kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was do Stanów. Lecimy, pierwszy raz będziemy w Stanach, lecimy do Los Angeles. Aktualnie jest godzina 23 i jesteśmy w trasie, jedziemy do Berlina, ponieważ lecimy z Berlina, a nie z Warszawy. I następnie mamy jeszcze przesiadki. Generalnie to będzie bardzo długi lot, dużo przed nami <laughs> i ja jestem mega podekscytowana całą tą podróżą i wszystkim. Po prostu to będzie nasz pierwszy raz w Stanach, pierwszy raz w LA. Do tego zobaczymy też masę innych cudownych miejsc, ale nie chcę wszystkiego zdradzać od razu. Także zabieramy Was ze sobą. Jesteśmy w Berlinie, dojechaliśmy na lotnisko. Idziemy właśnie na Terminal 1 i jesteśmy na bardzo nowym lotnisku, to jest Berlin Brandenburg, to się nazywa? Jest bardzo ładne i bardzo mi się podoba. Siedzimy już w samolocie, lecimy teraz do Dublina i tam będziemy mieć przesiadkę przez 3 godziny i potem będziemy lecieć do LA. Jesteśmy już na lotnisku w Dublinie, czekamy na nasz kolejny lot i teraz będziemy już lecieć bezpośrednio do LA, jakieś 11 godzin mniej więcej. Ten lot do Dublina z Berlina trwał 1,5 godziny, więc minął bardzo szybko, szczególnie że praktycznie cały przespaliśmy. Tutaj jak przylecieliśmy na lotnisko w Dublinie, to mieliśmy różne tam kontrole z racji tego, że lecimy właśnie do Stanów, a przed przylotem do Stanów kontrolują różne takie rzeczy w stylu skąd jesteście, który raz jesteście w Stanach, gdzie pracujecie i tego typu rzeczy, ale to trwa 5 minut i to są takie bardzo formularzowe, typowe pytania. I teraz właśnie już czekamy na nasz kolejny lot. I mogę Wam polecić właśnie taką opcję, jeśli chcecie zaoszczędzić na biletach, żeby poszukiwać właśnie przesiadkowych lotów, to po pierwsze. Po drugie, poza sezonem wakacyjnym, bo wtedy są tańsze. No i właśnie niekoniecznie z tego miasta, z którego jesteście, tylko też z pozostałych, na przykład właśnie tak jak my zamiast z Warszawy polecieliśmy z Berlina, bo to dało nam bardzo dużo, żeby zaoszczędzić właśnie na biletach i zapłaciliśmy 2100 zł za osobę w dwie strony z kabinówkami, plus dokupiliśmy dodatkowo jedną walizkę bagażu rejestrowanego za 300 zł. Także udało nam się naprawdę nieźle zaoszczędzić na tych biletach.
Przyszło nasze jedzenie. Zamówiliśmy ryż z wołowiną, jakąś sałatkę i deserek. <clears throat> Zaraz będziemy jeść. Dolecieliśmy do LA, jesteśmy już na lotnisku, idziemy właśnie po nasze bagaże. Lot nam minął całkiem sprawnie, nie tak miło jak ten na przykład do Japonii, aczkolwiek i tak nie było najgorzej jak na to, że był strasznie długi. Lecieliśmy z liniami Aer Lingus, to są irlandzkie linie, takie pokroju naszego lotu mniej więcej, jeśli chodzi o standard i wielkość samolotu. I generalnie nam się podobało. Były na przykład dużo bardzo różnych filmów do oglądania i było też teoretycznie Wi-Fi na pokładzie, ale ono nie działało generalnie, więc to tak jakby go nie było. No, także <laughs> teraz idziemy po bagaże. Już oficjalnie jesteśmy w Stanach. Jesteśmy właśnie do pokoju i jest wręcz apartamentem, a nie pokojem, ponieważ tutaj mamy całą kuchnię, która jest naprawdę wielka. Tutaj mamy kanapę, łóżko, wszystko jest w przepięknym takim industrialnym stylu. Do tego jest taka ceglana ściana, piękne lustro. W ogóle te meble są śliczne. Co tu mamy dalej? Tu coś jest, chyba jakaś szafa. Tak, to jest szafa. Jezu, jaka wielka. Jak to w Ameryce wszystko musi być wielkie. To jest kolejna <laughs> szafa, do której można po prostu wejść. O Jezu, jaka wielka łazienka. Tak, w porównaniu do Japonii to jest duży kontrast. Ta łazienka jest gigantyczna.
Wielkości całego pokoju w Japonii.
<laughs> No naprawdę, ten prysznic jest wielki. Wszystko jest wielkie. Ale jest śliczny ten hotel. Jesteśmy w downtown LA, czyli w samym centrum miasta. Także mamy stąd blisko do różnych knajpek, sklepów i zaraz bierzemy, umyjemy się, przebierzemy i idziemy na kolację.
Wróciliśmy z kolacji, byliśmy w Chipotle, czyli w takiej sieciówce fast foodowej amerykańskiej, która serwuje meksykańską kuchnię i zjedliśmy tacosy, które mogliście zobaczyć. One były genialne, były przepyszne guacamole, przepyszne tacosy chrupiące, po prostu bajka. Zapłaciliśmy $16 za 3 tacosy i wodę i teraz wracamy do pokoju. Mamy kolejny dzień, idziemy właśnie do Targeta zrobić zakupy spożywcze, kupić coś na śniadanie i śniadanie sobie zjemy w hotelu, ale jaram się, bo pierwszy raz będę w Targecie i w ogóle w pierwszy jakikolwiek amerykańskim sklepie. Wielka sekcja z płatkami, wszystkie możliwe płatki.
Może weźmiemy płatki i mleko.
Znaleźliśmy puszki Campbell, w środku których są zupy różne. Tu jest na przykład tomato, chicken noodle i jakieś różne inne. Takie rzeczy kupiliśmy. Kupiliśmy ten mac and cheese instant, który jest trochę jak taka zupka chińska. Kupiliśmy zupkę pomidorową Campbell w puszce. Kupiliśmy Pringlesy cheddarowe, wodę, do tego awokado, które kosztowało 99 centów. Taki napój, hummus oliwkowy i wielki chleb tostowy maślany. Wynajęliśmy samochód,
Now take the Interstate 10 West ramp on the left.
wynajęliśmy Teslę i stało się to zupełnie przypadkiem, ponieważ po prostu chcieliśmy najtańszy samochód w konkretnym terminie, który był dostępny i wyszło, że jest to akurat Tesla, <laughs> dlatego jedziemy Teslą. Nigdy wcześniej nie jeździliśmy Teslą, więc to jest pierwszy raz, kiedy mamy takie doświadczenie i się trochę dopiero uczymy tego samochodu. Ale sam fakt, że możemy sobie nim jeździć po LA jest zarąbisty. Bardzo nam się podoba. Tam jest Hollywood Sign. Jest bardzo daleko jeszcze, ale jest już widoczny. Jedziemy sobie teraz autostradą przez LA i jedziemy do Griffith Observatory.
Jesteśmy już pod Griffith Observatory, będziemy je zwiedzać. Wstęp jest darmowy, także to jest super. I tutaj z tyłu też mamy widok na Hollywood Sign. Tutaj dookoła tego obserwatorium jest taki piękny widok z każdej strony, przez to, że on jest na wzgórzu. Tu jest na przykład widok na downtown. Z tamtej strony był na Hollywood Hills i na piękny Griffith Park, gdzie są przepiękne rośliny i palmy. Jest cudownie. Wyszliśmy już z obserwatorium. Podobało nam się. Najlepsze było to, że było darmowe, <laughs> bo to wtedy jest zawsze udana wycieczka. Ale zdecydowanie to, co najbardziej tutaj warto zobaczyć w obserwatorium i w okolicy, to są widoki, bo widoki z tego miejsca, z racji tego, że jesteśmy na wzgórzu, są po prostu nieziemskie. Tutaj nawet za mną jest przepiękny widok, do tego jest jeszcze widok na Hollywood Sign. No i to jest coś totalnie wartego odwiedzenia. Przyjechaliśmy do Beverly Hills, żeby obejrzeć sobie różne takie, wiecie, wielkie domy, palmy i całą tą okolicę. I jest przepięknie, tu jest tyle roślin, są tak wysokie drzewa, bananowce, palmy, tak kaktusy. Roślinność tu jest po prostu niesamowita. I teraz wjechaliśmy jeszcze na taką część Beverly Hills, która się nazywa Bel Air.
In 500 feet, turn right onto Carcassonne Road.
I to wygląda jak takie trochę osiedle, powiedzmy, takich najbardziej premium domów w ogóle, jakie istnieją chyba na świecie. Tu są między innymi właśnie najdroższe domy na świecie. Naprawdę były dobre te burgery. Myślę, że dużo lepsze niż na przykład w McDonaldzie. Co prawda były dość małe, ale najedliśmy się i zapłaciliśmy za dwa burgery, frytki i kolę 13 dolarów 40 centów.
Przyszliśmy do salonu Apple'a i tu są Apple Vision Pro. Pierwszy raz widzimy to na oczy i będziemy mogli tego dotknąć, spróbować. Niesamowite. Przyjechaliśmy do Walmarta, czyli słynnego amerykańskiego wielkiego hipermarketu, w którym jest wszystko i będziemy tam pierwszy raz w życiu. Także tak samo jak dzisiaj rano byliśmy w Targecie, idziemy robić zakupy. Tutaj też jest gigantyczna sekcja z płatkami, różne tęczowe, kolorowe, czekoladowe. To jest czekolada Mr. Beasta. Bierzemy jedną na spróbowanie. Szliśmy na dział z zabawkami i tu są Barbie z filmu. To i to jest Barbie i Ken ze sceny, jak jechali przez Venice Beach na rolkach. To jest ze sceny też na początku filmu, to jest też Ken. Czadowe to jest. I tu patrzcie, jest wielki domek Barbie za... O, tylko 180 dolarów. Szczerze myślałam, że to będzie droższe. To jest gigantyczny domek, ten, który też był w filmie. Czadowe to jest. Wybieramy walizkę do kupienia, bo przyjechaliśmy z jedną kabinówką i z jednym bagażem rejestrowanym, a mamy do biletów opłacone jakby dwie kabinówki, więc jedną możemy sobie tu kupić i przywieźć do Polski.
Jest taniej niż w Polsce.
Taniej. Ile taka kosztuje?
18 dolarów.
Nie, 37 dolarów.
A, 37 dolarów.
No. Kupiliśmy całą walizkę jedzenia w Walmarcie. Wyszło nas to 101 dolarów, ale to są wszystko pamiątki dla naszej rodziny i znajomych, którymi się podzielimy, jak przyjedziemy do Polski.
Now your destination is on the right.
Przyjechaliśmy właśnie do najstarszego McDonalda na świecie. To nie jest chyba pierwszy McDonald's, nie? Który powstał, ale najstarszy, który został.
Który został.
Taki, jaki był, niezmieniony. Ma dwa złote łuki. No i wygląda bardzo <laughs> oldschoolowo. Wygląda świetnie. Tam jest główna lada, tu są siedzenia, więc zakładam, że się zamawia tam i tu się przychodzi zjeść, ale tu jest strasznie pusto, nikogo nie ma, <laughs> także nie wiem, czy to jest czynne. Wzięliśmy McCrispy i ten jakiś, jak on się nazywa?
Quarter pounder.
Quarter Pounder, który ma dwa kotlety i kolkę. I jesteśmy tutaj w tej części, gdzie się siedzi. Są takie śmieszne krzesła plastikowe. Fajnosko. Takie trochę papierowe.
No.
In-N-Out był dużo lepszy. Dużo lepszy. Przeczytaliśmy, że to jest trzeci otwarty kiedykolwiek McDonald's i najstarszy, który aktualnie jest na świecie. Przyjechaliśmy jeszcze na szybką kawę do Starbucksa i jesteśmy w Starbucksie, który jest drive-thru i zamówiliśmy normalnie z samochodu i podjechaliśmy teraz do okienka po odbiór, tak jak w takim typowym McDonaldzie w Polsce. No i już mamy naszą kawkę. To jest świetna opcja, żeby podjechać na drive do kawiarni. Mega mi się to podoba. Przyjechaliśmy na Walk of Fame. Jesteśmy już tutaj, tutaj są gwiazdki, a tu jest nasz samochód. Zaparkowaliśmy dosłownie na samym Hollywood Boulevard, przy samym Walk of Fame, dosłownie tu jest nasz samochód, a tu są gwiazdy i zapłaciliśmy $3 za godzinny parking. Dłużej tutaj nie można stać, także przez godzinę się przejdziemy i spadamy stąd dalej. W tym Walk of Fame już od jakichś 10 minut i na razie nie spotkaliśmy więcej niż trzech gwiazd, które znamy. <laughs> Więc to jest taki Walk of Fame, się śmiejemy, że żaden, nikogo nie znamy z tych ludzi. Ale to dlatego, że byliśmy jeszcze daleko od tej głównej części. No i teraz się zbliżamy i dopiero będą się pewnie teraz pojawiać. Kogo tu mamy? O, Will Ferrell znamy. Jesteśmy pod Dolby Theatre. To jest miejsce, w którym rozdają Oscary. Jest przy samym Walk of Fame. Za tymi drzwiami, tu nie można co prawda wejść, ale już tam widać, że są takie wielkie schody, które prowadzą na tą główną salę, gdzie są rozdawane Oscary. To, co jest ciekawe, to, że ten cały Dolby Theatre to jest jak taka trochę galeria handlowa. Trochę randomowa. W sensie tu na przykład są jakieś śmieszne t-shirty, na których możecie sobie nadrukować napis. Tak myślałam, że to będzie bardziej ekscytujące.
Super.
<laughs> No ale nie masz wrażenia, że to jest taka zwykła galeria handlowa?
To jest. Niby jest.
Mam wrażenie, że jakby rozdawali Oscary w Pałacu Kultury, to by miało więcej uroku <laughs> niż w tej galerii handlowej.
Jakby co?
Jakby rozdawali Oscary w Pałacu Kultury, to by miało więcej uroku niż tutaj. O, patrz, Oppenheimer trafił na ścianę 2023. Na tych kolumnach są wypisane wszystkie filmy, które otrzymały Oscary za najlepszy film, jeśli się nie mylę. A w tą stronę, jak się idzie, to są puste z następnymi latami, po to, aby mogli je wypełnić w przyszłości.
Zatrzymaliśmy się kupić magnesy i kupujemy taki z Hollywood i taki z Santa Monica. Jesteśmy już z powrotem w samochodzie i zgłodnieliśmy, więc przyjechaliśmy do Taco Bell, czyli do takiej sieciówki, która serwuje meksykańskie jedzenie i głównie tacosy. Będziemy to jeść pierwszy raz, także testujemy. Ale w tym Chipotle moim zdaniem jeszcze lepsze były te tacosy. Tacosy bardzo dobre. Do tego wycieczka na Walk of Fame też udana. Tak jak na początku Wam trochę narzekałam, że tak nie było szału, <laughs> to potem już mi się podobało, no bo potem jak byliśmy pod tym Dolby Theatre, to faktycznie ten Walk of Fame to był Walk of Fame, gdzie były gwiazdy, a nie jakieś randomowe osoby. I sama ta okolica właśnie tego Dolby Theatre, tego wszystkiego, to, że jest się fizycznie tam, gdzie te wszystkie gwiazdy podczas Oscarów i ma się jakby wrażenie, że to jest konkretnie to miejsce, gdzie one chodzą i gdzie przebywają, no to jest naprawdę fajny experience. Jechaliśmy teraz na Rodeo Drive i chcemy się nim przejechać. Dopiero wjeżdżamy, ale już mi się podoba. Bardzo ładnie jest na tym Rodeo Drive. <clears throat> Jest cichutko, przyjemnie. Ładne sklepy, ładne chodniki. Tak miło się tu chodzi generalnie. Jesteśmy w Muzeum Getty. Wjechaliśmy właśnie taką kolejką tutaj na górę. Wstęp do muzeum jest darmowy i dopiero wchodzimy, ale już nam się podoba, bo jest tak pięknie tutaj na górze.
Wychodzimy właśnie z muzeum, czekamy już na kolejkę, która zwiezie nas na dół. Ja jestem zauroczona całym architektonicznym otoczeniem tego muzeum, tego jak wygląda samo w sobie to muzeum. Jeśli chodzi o eksponaty, to jakoś tak wrażenia na mnie większego nie zrobiły, ale samo otoczenie tego muzeum i ta architektura jest po prostu przepiękna i jak to mogliście pewnie zobaczyć na przebitkach, no to właśnie wnętrze tego muzeum jest po prostu piękne. Jedziemy właśnie do Malibu, bo tak stwierdziliśmy, że pojedziemy. <laughs> Mamy tam godzinę drogi mniej więcej, nawet mniej. A tak stwierdziliśmy, że mamy taką ochotę, mimo tego, że pogoda nie jest dzisiaj jakaś super słoneczna, no to wybieramy się do Malibu. Jesteśmy w Malibu, zaparkowaliśmy nasz samochód przy samej wodzie i tak sobie teraz spacerujemy. Tu jest też takie długie molo. Co prawda dziś nie mam pogody takiej na plażowanie, bo jest raczej chłodno wyjątkowo, bo nie ma słońca, jest 18 stopni. Ale nawet tak się przejść spacerkiem nad wodą, bardzo, bardzo przyjemnie. Jesteśmy właśnie na molo i z molo widać surferów. Pierwszy raz widzę surferów. To jest już kolejna, którą taką widzimy. Wczoraj widzieliśmy pierwszą, dziś jest kolejna, tylko w innym kolorze. Ja już się będę z Wami żegnać w tym filmie. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach z USA. Pa!